Mikrofon. Tutaj fajne grono. Przede wszystkim liczę na to, że wszyscy wezmą głos. Ja myślę, że to nie tylko tutaj jest skierowane dla deweloperów czy wydawców, ale wiem, że tutaj są także przedstawiciele różnych serwisów tematycznych, mediów, no i sami gracze. Te tematy są związane głównie właśnie dla tych, co tworzą gry. Natomiast z perspektywy gracza także myślę, że to będzie ciekawe. Widzicie tutaj, kurczę, zestaw atrakcji, koszulki, kubki takie bajeranckie. No trzeba to rozdać, nie? To jest plus. Ale też wam zachęcam do tego, żebyście się odzywali, nie? Okej. Pierwszy taki temat, który jest takim, no, powiedzmy, na start, dotyczy kondycji naszej tutaj firm z Polski. No ten rok zapowiada się naprawdę nieźle, ponieważ wiele, wiele firm wyjdzie, przepraszam, gier. Wyszedł już Bulletstorm, niedługo Wiedźmin, mamy zapowiedź Afterfalla. W wywiadach słyszę, że są ciągle prace, 4 tytuły potrafią wyjść nawet na rok, także super. Słyszymy o różnych połączeniach studiów, wykupianiu większych przez, znaczy mniejszych przez większe. No i pojawiły się nowe rynki, nowe platformy, nowe urządzenia, nowe możliwości. Ciekawe statystyki, które są na luty 2011 roku, czyli dosyć świeże, pokazują rynek tak, że w Polsce szacuje się go na 400 do 500 milionów złotych, bez właśnie gier mobilnych. U góry widzicie, jak to się przedstawia na rynku światowym. To nie jest jakaś mega, mega liczba, ale radzę zwrócić uwagę na fakt, że jesteśmy krajem, który się zalicza do krajów rozwijających się. Więc jeszcze wiele przed nami, jest wiele możliwości. Ja mam takie pytanie tutaj do Nicolas Games. Jak się zapatrujecie? Wykupiliście jedną firmę, W tym roku ma wyjść Afterfall. Też dyskusje trwają nad tymi platformami, o które bierzecie. Jak to z waszej perspektywy wygląda? Jest tak różowo, łatwo, trudno?
Znaczy łatwo to nigdy nie było i chyba nie będzie, ale to tu nie chodzi o to, żeby łatwo czy trudno, chodzi o to, żeby mieć jakiś tam pomysł na rozwój i ten pomysł tak naprawdę chyba wiąże się głównie z tym, żeby nie koncentrować się na jednej platformie, jednym produkcie, a bardziej zdywersyfikować zarówno ryzyka produkcyjne, inwestycyjne i wszystko, co się z tym wiąże. Ja tylko pamiętam zeszły rok, kiedy byliśmy oparci o jeden produkt i byliśmy firmą jednego produktu, realizując ten pomysł, który kiedyś tam nam zaświtał, w tej chwili się zdecydowanie zmieniło, tak? Czyli już nie bazujemy na jednym produkcie, ale rzeczywiście na kilkunastu, które się tworzą na różne platformy. Oczywiście jeśli chodzi o wpływ i na biznes, na wyniki firmy jako takiej, no to duże gry będą miały większe, mniejsze gry będą miały mniejsze, ale jeżeli wzięlibyśmy sobie pod uwagę wszystkie produkty i wszystkie platformy, na które się w tej chwili tworzy, to chyba ten efekt został osiągnięty, czyli dywersyfikować i dywersyfikować. No, nie można liczyć na jedną złą.
Jeżeli oczywiście można.
No, tak trzeba zakładać. No. A oceniając jak gdyby te cyfry, które są na dużym, dużym telewizorze, to ja generalnie już, znaczy to jest badanie z lutego, ale wydaje mi się, że mocno niedoszacowane, jeśli chodzi o polski rynek. 400-500 milionów to jest...
Będą trochę dokładniejsze, tylko w perspektywie do 2014, ale to też za chwilę. Będzie też o problemie kadrowym, <laughs> ale to tak wyprzedzając.
Ale jeszcze chciałem tylko jedno zdanie na koniec. Jeżeli mówimy 400-500 milionów, to mówimy o użytkownikach, tak? O rynku, gdzie Polacy kupują gry. Natomiast my tutaj spotykamy się w gronie ludzi, firm, dla których Polska jest jednym z rynków. I jeżeli weźmiemy pod uwagę przychody firm deweloperskich w Polsce, czyli polskich deweloperów z rynków światowych, no to trochę to inaczej będzie wyglądało. Ja bym zdecydowanie był skłonny, żeby ten taki autarkiczny wygląd polskiego rynku jako samodzielnego zdecydowanie odsunąć i tutaj, nie wiem, Adrian Chmielarz mówił, że ma gdzieś polski rynek, a ja uważam, że on ma bardzo ważne znaczenie, ale rzeczywiście jest dla nas jeszcze trochę za mały. No, to już wszystko chciałem powiedzieć.
To może Piotr Pulwera coś by dopowiedział.
No właśnie na temat tej naszej kondycji, bo fajnie to wygląda, natomiast z perspektywy pojawiających się gier, ten rok naprawdę.
Słuchajcie, ja myślę w ogóle, że ten rok będzie przełomowy dla polskiego rynku gier, bo wychodzi Wiedźmin 2, wychodzi Sniper 2, już wiemy, że wyjdzie dopiero w przyszłym roku, ale to są tytuły, które w jakiś sposób będą pokazywały, jak ta branża nasza wygląda na tle światowym. A Techland, który nie jest notowany na giełdzie, który nie poszukuje finansowania, ma świetne wyniki, jeżeli chodzi o sprzedaż, i potrafi robić naprawdę dobre tytuły. Mam nadzieję, że Tomek dotrzyma słowa i w Q4 zobaczymy Afterfalla. My też postaramy się dostarczyć kilka tytułów, o których na razie jeszcze nie chcemy mówić, a nad którymi pracujemy. No i myślę, że sam Zachód dostrzega już, że polski rynek na chwilę obecną staje się bardzo liczącym graczem.
No właśnie, takie są słuchy, mam nadzieję, że się zatrzymają nas. Na przykład Reality Pump, jak tam ocenia się wasze Two Worlds na iPada? Jak to wygląda? Może mikrofon podał jakoś?
Z naszej perspektywy ten rok również nie będzie najgorszy, dlatego że właśnie wychodzi, tak jak już wspomniałeś, Two Worlds 2 Castle Defense na 4 platformy, między innymi iPada. A oprócz tego jeszcze mamy też jeden projekt w zanadrzu, którym jeszcze też nie możemy zdradzić, który również wyjdzie w tym roku. Także już od tego roku będziemy zaczynać taki cykl w Reality Pump, gdzie będziemy pracować praktycznie równocześnie na co najmniej 2 projektach i mamy nadzieję, że tak będzie też w przyszłych latach. Także całkiem nieźle się zapowiada ten rok.
Powoli, ale do przodu. Dlatego fajnie, że jeszcze nie padło pytanie o takie wsparcie możliwości kadrowe, bo to za chwilę będzie, myślę, że wymaga szerszego wyjaśnienia. No właśnie. Ten temat jest, <laughs> idealnie pasuje do momentu, kiedy wyszedł Wiedźmin pierwszy, nie? Wszędzie było głośno, no normalnie narodowa duma. Chyba każdy tego bronił z mieczem w ręku. I właśnie, niektórych to drażni, niektórych irytuje. Niektórzy są na to wkurzeni, niektórzy mają to gdzieś. Ale jak się na to zapatrują inwestorzy? Znowu szacowanie polskiego rynku. Prognozy były robione na trzeci kwartał 2010 roku. Jeżeli chodzi o te wszystkie dane, pytania nie do mnie, bezpośrednio przynajmniej, tylko do firmy, która się zajmuje takimi badaniami, czy PricewaterhouseCoopers. No, widać, że rośnie ten rynek u nas. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało za jakiś czas.
Natomiast jeżeli chodzi o inwestycje, tutaj ten 2008 rok w porównaniu z 2009, no, sporo się działo. Stąd na przykład kolejne pytanie. Jak myślicie, dlaczego taka różnica jest w tym? Może Feksie?
Znaczy troszeczkę chyba zamotałeś z tymi statystykami, bo tu przed chwilą chyba widziałem miliony dolarów na rynku polskim, albo nie zrozumiałem statystyk. Natomiast jeżeli zacząłeś od Wiedźmina, tak mi się akurat przypomina, jak widzieliśmy premierę Wiedźmina na targach jeszcze podówczas w Lipsku i słuchaj, chyba nie wiem, że nigdy żaden polski produkt, może teraz dopiero Bulletstorm, miał takie nieprawdopodobne wejście. Wchodzimy do wydawcy, a oni, wow, widzieliśmy Wiedźmina, normalnie wymiata. Naprawdę żaden chyba polski produkt nigdy czegoś takiego nie zrobił. Natomiast no, wiesz, tam wszystkie kontrowersje i tak dalej, to odłóżmy na bok. Natomiast jeżeli chodzi o inwestycje w branży gier z naszego punktu widzenia i z tego, co jest z naszego punktu widzenia się dzieje na rynku, to patrzymy na GameDay, ile było firm w zeszłym roku, ile jest dzisiaj. Patrzymy, ile się firm pojawia na różnych nieformalnych spotkaniach i jest tego coraz więcej. Rozpadają się studia, no jest wiadome, że na przykład z CD Projekta parę osób odeszło po Wiedźminie pierwszym, pozakładali własne studia, rozkręca się to i no, myślę, że ten rynek będzie się robił coraz większy.
A co myślicie, panowie? Właśnie.
Okej, to ja tylko tak poza tym, że zgadzam się z kolegami, że oczywiście rynek będzie rósł i że wreszcie coś się promuje i że będzie fajnie. Ja chciałem tylko sprostować tutaj na tych slajdach dosyć nagminnie jest mylony polski rynek gier z polskim game devem, czyli tak zaczynamy rozmowę o polskim game devie, a potem są podane liczby dla polskiego rynku gier. To nie ma jakby jedno z drugim takiego bezpośredniego związku, to znaczy częścią polskiego rynku gier można nazwać polski game dev, ale polski game dev prawdopodobnie nie jest wart 300 czy 500 milionów, a jeśli tak, to ja chciałbym spytać kolegów, który z nich trzyma na tym łapę.
Tak. To jest pomieszane. No, znaczy.
<laughs> A tak mówiąc bardziej na poważnie, tylko chciałbym, żeby tutaj mieć świadomość sprzężenia tych dwóch pojęć, natomiast wiedzieć o tym, że o ile tutaj na przykład na tej planszy mamy inwestycje, to te inwestycje tak, to jest game dev, tylko że akurat amerykański. Natomiast te liczby, które były poprzednio, to była wartość polskiego rynku gier, bardziej uwzględniając sprzedaż, bo to jest znacznie większa część rynku gier. A poza tym, no to z mojej perspektywy, czyli ze strony The Farm 51, to wygląda podobnie jak tutaj koledzy mówili z innych firm, czyli każdy z nas planuje się rozwijać i każdy z nas chciałby, żeby to było więcej niż 10%, ale jak będzie naprawdę, to dopiero czas pokaże.
Ja jeszcze jedno zdanie tylko do tego podsumowania, czyli jakie są trendy inwestycyjne. Mam tu na myśli głównie dużych wydawców, bo trochę zmienia się jak gdyby model finansowania game devu. Widzimy to już od 2 lat w Polsce, ale to nie dzieje się dlatego, że tak chcielibyśmy, tylko troszeczkę zmuszają nas do tego duzi wydawcy. Kryzys, który dotknął dużych wydawców, spowodował, że rzeczywiście własne IP, własne marki, własne wewnętrzne studia, natomiast ten third party development, on jest no, obarczony dla wydawców dużym ryzykiem, dlatego self-funding taki typowy lub częściowy jest absolutnie w tej chwili chyba konieczny i to już nie jest tak, że deweloperzy idą do wydawców i poproszę o, nie wiem, x pieniędzy na zrobienie tej gry, bo zrobię ją tak i tak i oni dają i fajnie wszystko działa jak należy. Teraz trzeba przyjść nie tylko z pomysłem lub najlepiej przyjść z gotową grą wyprodukowaną, którą się jeszcze całkowicie samodzielnie sfinansowało. Natomiast wiąże się to tak naprawdę rzeczywiście, że wydawcy coraz mniej chcą ryzykować w nowe projekty. No a deweloperzy muszą sobie radzić, tak? Muszą sobie radzić, szukając tego finansowania, czy to właśnie tak jak, nie wiem, nasze firmy na giełdzie, czy tak, no i generalnie zarabiać na czymś innym po to, żeby zrobić ten jeden wielki, który podbije świat.
No i inne platformy ta dywersyfikacja. Czekamy. Jeszcze tutaj właśnie z Everkids chłopaki.
Witam wszystkich. My tutaj typowy game dev. W sumie jako firma nie jesteśmy. Na razie jesteśmy, że tak powiem, produkt amatorski, chociaż graficznie jednak odbiegamy trochę od tam tych niżej w punktacji na game devie. Ja powiem wam tak, że jeśli chodzi o robienie gier typu game dev amatorsko, to rzeczywiście naprawdę wszystko to, co teraz tutaj panowie wcześniej mówili, jesteśmy samoukami, nie ma na razie nigdzie. Jak ktoś się sam tego nie nauczy, to po prostu no, nie zrobi gry. No, ten game dev jednak tam sobie ludzie pomagają. Jeśli chodzi o rynek, no my mamy na tę chwilę budżet 0 złotych. Wszystko sami. No fakt, że przykład Tomek, który jest animatorem i grafikiem,